Gdy jeden z żołnierzy zerwał jej naszywkę, na ziemię spadł niewidoczny dla innych znak jej prawdziwej służby. Generał podniósł go drżącą dłonią. Widok symbolu sprawił, że jego twarz pobladła z szoku i wstydu. Ten znak jest prawdziwy, wyszeptał, a w sali opadło napięcie. Nagle wszyscy zrozumieli swój błąd. Ona uniosła głowę, w oczach miała łzy, nie ze strachu, lecz z bólu, że własni żołnierze jej nie uwierzyli. Generał zdjął jej kajdanki, patrząc w milczeniu. Mówił więcej spojrzeniem niż tysiąc przeprosin. Jego twarz pobladła, bo rozpoznał znak oddziału, który zginął w akcji, pozostawiając tylko jedną ocalałą. Wychodząc, pomyślała, że prawda czasem potrzebuje jednego głosu odwagi, by przebić się przez mur podejrzeń. Dowódca zamarł, gdy zobaczył snajperkę celującą w niebo, jakby strzał miał zdecydować o czyimś życiu. Żołnierze patrzyli z napięciem, nie rozumiejąc, dlaczego drżały jej dłonie, choć zawsze była opanowana. Ona szeptała do siebie, wspominając kogoś, kogo obiecała kiedyś ochronić, nawet jeśli miało to kosztować wiele.